Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak widzicie, moi drodzy, dzisiaj karty cygańskie. Powracamy, moi kochani, do tych kart. Zobaczymy kolejne trzy dni, podpatrzymy tutaj w kartach, jakie tu energie, jakie zmiany idą. Jest czas na to, aby, moi drodzy, pomyśleć pozytywnie, nie krzyżować rąk ani nóg w tej chwili i myśleć bardzo ciepło o swoim życiu. Kolejne trzy dni. Mogą dojść do Was tutaj nieprawdziwe informacje, no zobaczcie. Nieprawdziwe informacje, karta wroga, osoba czyha na Wasze finanse, chce jakiegoś, moi drodzy, wyjaśnienia. Uważajcie w tych dniach na fałszywych ludzi. Ja nie mówię, że tylko oszuści czy złodzieje, ale fałszywe osoby, które się pojawiają, mogą czyhać na wasze pieniądze. Uważajcie nie tylko w życiu realnym, ale też w internecie. Mogą być fałszywe jakieś linki, telefony i tak dalej, aby się ubezpieczyć, aby paczkę ubezpieczyć, aby list ubezpieczyć i tak dalej. Osoby, no wiecie, dzwonią z zewnątrz, podszywają się pod różne usługi finansowe, bankowe, policjantów i tak dalej. Także na to uważajcie, bo tutaj czyha złodziej przez te kolejne trzy dni. Ja mam nadzieję, że wy, moi drodzy, będziecie czujni. Mam taką nadzieję. Także proszę i uczulam. Dobrze, dalej. Tutaj, moi drodzy, liczycie bardzo na jakąś podróż, też macie duże nadzieje związane z tą podróżą. Ta podróż może być odległa jeszcze, ale robicie sobie już plany, oczywiście wspólnie. I też, moi drodzy, chcielibyście takiej zmiany, tak? Może myślicie o przeprowadzce w inne miejsce, o zamieszkaniu gdzieś dalej. Niektórzy myślą o urlopie. Tutaj jest czas na zmiany, ale to są zmiany w waszych myślach dopiero. Wy przygotowujecie się do tych zmian. Dalej, moi drodzy, koło was jest dużo miłości, ale też właśnie y, zmiana. Jest ta miłość nie tylko y, realna, ale też, y, ja bym powiedziała, jest dużo namiętności, ale też uduchowienia. To jest też taka miłość z przeznaczenia. Możecie mieć y, wspólne plany, y, zakańczać jakiś trudny etap w waszym życiu i y, działać y, na nowo. Tu, kochani, y, działać wspólnie oczywiście. Jest duża zmiana Duża zmiana w relacji, bo wasza relacja dorasta, wasz związek do takiej y, głębszej y, miłości, y, do takiego y, etapu, w którym y, jesteście nie tylko y, z przyjaciółmi, ale też to jest większa taka wyższa y, więź, y, głębia tego związku, także naprawdę jest dużo mocniejsza, jak była kiedyś więź między wami. No dobrze, moi drodzy, co jeszcze takiego najważniejszego przez te trzy dni? Bardzo dobra więź, relacja z kobietą, rozmowy. Kobieta, która dobrze wam życzy, być może jest też oddalona od was, ale są przyjazne uczucia, relacje, spotkania. Spotkania może nie fizycznie, twarzą w twarz, ale przez telefon na przykład. Także dużo y, możecie zyskać y, ze strony duchowej przez te trzy dni. Y, no dobrze, też możliwe, że jest taka opcja, moi drodzy, że będzie wiadomość od kobiety. Y, y, wiadomość od kobiety o jakiejś y, ważnej sprawie. Y, możliwe, że otrzymacie y, wiadomość o jakimś szkoleniu. Niektórzy mogą otrzymać wiadomość od kobiety, że na przykład dostali się na wymarzony wydział na studiach i tak dalej, czy jakimś kursie. Także tu pięknie. Dobrze, idźmy dalej, rozwijamy się duchowo, widać, ale też i edukacja dla niektórych jest pisana. Strzeżcie się nieporozumień na pewno. Unikajcie sporów, no właśnie. Tutaj, moi drodzy, jest taka walka o wasz, nie powiedziałabym byt może. Jest walka o, o finanse tak naprawdę. Będziecie walczyć, rozwijać się. Może być też nieporozumienie w sprawach finansowych z różnymi osobami. Na różnych płaszczyznach. Także tutaj jest niezadowolenie, moi drodzy, wręcz walka o finanse. Bardzo dziwnie to wyszło. Ktoś może chcieć was wplątać w jakieś finansowe właśnie nieporozumienie.
No, trudna energia. Zobaczymy rady dla Was. Mnie tutaj nic do głowy nie przychodzi. Taki przykład przyziemny, może ktoś będzie chciał pożyczyć pieniędzy. To jest najłatwiejsze, co mi przychodzi do głowy. Możliwe, tak jak tu wcześniej mówiłam, że ktoś będzie chciał Was oszukać, tak? Okraść. I na to zwróćcie uwagę. Rady. Co karty radzą? Karty radzą, aby ufać, ufać swojej intuicji przede wszystkim. Ufać swojej drugiej połówce, ale też, moi drodzy, spokojnie wyczekujcie na zmiany, które mają nadejść. Karty tak radzą, że wy zasłużyliście na miłość, na szczęście, na sukces, na wszystko, co najlepsze. I to do was nadejdzie, ale tutaj jest takie spokojne wyczekiwanie. Także działajcie nie z takim rozmachem, powoli. I oczywiście patrzcie na ręce innym osobom, bo jest duże ryzyko właśnie, tak jak powiedziałam na początku, nieszczerych, fałszywych oszustów. Jest ryzyko kradzieży, ja bym powiedziała nawet, włamania, oszustwa jakiegoś. A wy bądźcie spokojni, tylko przyglądajcie się innym, ale też spokojnie wyczekujcie tych zmian, które mają nadejść. Jest koło was miłość, bezpieczeństwo i tego się trzymajmy. Także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam naprawdę gorąco i do usłyszenia.